E, halo, kamera, fokus. A więc tak, jeśli jeszcze nie wiedzieliście, bardzo dużo gram w Geometry Dash. Jest to gra, która potrzebuje bardzo szybkich naciśnięć w klawiaturę, w myszkę, na czymkolwiek gracie. Ja gram na klawiaturze, e, która niestety rejestruje tylko tysiąc razy na sekundę. Sygnał z klawiatury do komputera przychodzi tylko tysiąc razy, co jest w miarę wolne na dzisiejszy standard pięć tysięcy herców. Więc tak, klawiatura, która ma pięć lat, jest mechaniczną klawiaturą, która się powoli psuje. Wlałem na nią kolę, fantę i z dwa razy wodę. Dalej działa. Przestała niektóre inputy detektować, a jeśli nie wiedzieliście, mam drugą klawiaturę, która jest tylko do modyfikowania, która jest popsuta, więc jej niestety nie użyję. Ale tak, na to, że jestem całkiem dobry w Geometry Dash. Jest! Całkiem dobry, ale robię czasami głupie błędy. Kupiłem coś, co może mi pomóc z moim problemem z klawiaturą. Jest to produkt, który każdy dobry gracz Geometry Dash zna. Niektórzy na niego hejtują, niektórzy go kochają, niektórzy mają go w dupie, bo grają na jakichś klawiaturach mega mocnych. I jest to sayodevice. I jeszcze jedna rzecz. Przed tym jak zaczniecie hejtować, że się sprzedaje, ten film nie jest sponsorowany! Sayo! Jak chcecie mi dać kasę za to, żebym mówił dobrze o waszym produkcie, to możecie mi dać tą kasę. Ale nie dajecie mi tej kasy. Robię to wszystko za darmo, ponieważ mam osiemdziesiąt subskrypcji. Przyszedł on dokładnie dzisiaj i poczekałem, aż będę miał czas, żeby nagrać i nagrywam. Opening. A więc tak, przychodzi w takim pudełku z napisem oczywiście światło. O, zero trzy C to jest jakby model. Otwórzmy. Coś się nie chce otworzyć. O, dobra, poszło. Teraz. Dobra, co mamy w środku? Mamy... Wow. Wow, trochę poplątany ten kabelek. Okej, może ja to rozplączę. Jak widać, kabel jest rozplątany. Podłączę go szybko do portu dwa zero. I tak. To na sam koniec.
I mamy jeszcze notatkę taką, gdzie jest jakby guide, jak to wszystko ustawić. <coughs> Jest po chińsku, po japońsku i po angielsku. Przejdźmy do gwiazdy dzisiejszego show, sam sayodevice. Jeśli jeszcze nie wiedzieliście, on ma osiem tysięcy herców polling rate'u, a więc tak. Zawsze myślałem, że on będzie jakiś większy, ale jest w miarę mały, jak widzicie. Wow. sayodevice, co tu pisze? zero trzy C, tak jak na pudełku tutaj. E, ma on trzy przyciski. E, noba, czy pokrętło. Można je wcisnąć i jeden, jeden, zero, jeden, zero. Trzy przyciski i U S B C tu na górze. E, a więc tak. Może zmienię najpierw. Dobra, chwila. I tak, defaultowo przyciski są ustawione pod Z X C, czyli pod osu, bo ogólnie same było zrobione dla osu, po pierwsze. I, i no, i to są na głośność i jak się naciśnie, to jest wyciszenie. Jak ustawić sayodevice pod swoje własne... <coughs> Dobra, tego tu nie ma jak coś. Wchodzicie na stronę internetową yy, pod tytułem sayodevice kropka com. Bardzo oryginalne. I połączacie się ze swoim sayodevice. Jak widzicie, macie takie ustawienia. Ja już sobie to zmienię. Tu jest volume up, volume down, mute, Z X C. Więc tak, co ja polecam najpierw zrobić? Zmienić ustawienia w taki sposób. Tu z default na keyboard, tu strzałka w górę. Ok. To polecam ustawić na spację, a to polecam ustawić na strzałkę w prawo albo na jakiś przycisk, który was wycisza na Discordzie. Czyli w moim przypadku jest to Matylda. Ale na moich głównych ustawieniach na F N zero mam to na strzałkę w prawo. Jak słyszycie, wycisza, wycisza. Yy, przejdźmy do Geometry Dash. Ała! Przejdźmy do Geometry Dash, gdzie przygotowałem kilka challenge'ów dla siebie. Wow, zostało rate'a, nice. Yy, na sayodevice. Zacznijmy od numera jeden.
Może to pomniejszę trochę i dam tak bardziej o na środek. Yy, tak. Zacznijmy. To jest... O, jedną ręką mogę. O nie! No. No! Trzeci raz. Tak się kończy wkładanie frame perfecta na koniec. No! Nareszcie! Yy, zacznijmy z drugim, który jest ociupeńkę trudniejszy, bardziej spamowaty. O! O! To było giga underwhelming. I trzeci, czyli prawdopodobnie najtrudniejszy. Wygląda jak zwykły straight fly, jak widzicie, ale yy, fix hitboxy. Okej. I guess przeszedłem wszystkie trzy challenge. Szczerze, to było o wiele łatwiejsze, niż myślałem, że będzie. <coughs> Czy opłaca się kupić sayodevice? Tak. Krótka odpowiedź to oczywiście, że tak. Jest to małe, silne i takie swagowe urządzenie. Szczerze, mogę potwierdzić, dało mi trochę skilla. Tak, to daje dużo skilla. Nie potrafiłem... Dzięki za notyfikację Discord. Nie potrafiłem dużo partów przejść bez tego. Dzisiaj kurier to przyniósł. To naprawdę o wiele łatwiej mi się przechodziło różne rzeczy. I to, to może brzmieć jak takie pay to win, ale to nie jest tylko do tych gier. Można y, również znaleźć sayodevice w cztery K, czyli cztery klucze. Okej, nie powiem tego, bo to muszę... To jest ba... trzy K jest bardzo dwuznaczne, jeśli wiesz, o co chodzi. I upgrade z tej klawiatury. Chwila. I kupujcie to tylko jak nie macie pieniędzy na nic więcej. Bo jest również jedna opcja, która wydaje się trochę lepsza. I jest to Wooting U W, który ma tyle samo przycisków. Jest trochę droższy, ma trochę inne switche, ale jak widzicie, ma różne takie inne rzeczy. Ma yy, wersję budżetową i swagową, czyli R G B, jak widzicie. Może jak kiedyś będziecie chcieli, yy, zamówię i zrobimy porównanie. A więc tak, macie oczywiście, jak widzicie, tak wygląda sayodevice, tak wygląda Wooting. Zwykły Wooting U W. To jest trochę, jest trochę większy. Już nie ma y, przycisków na dole, tylko bardziej są wyśrodkowane. Może być trochę denerwujące. Znaczy ogólnie te wszystkie klawiaturki są zrobione pod osu, a nie pod Geometry Dash. Ale też będę używał tego do osu, więc patrzcie na Twitcha, bo będę się rage'ował pewnie. Oba mają tylko jeden dodatkowy travel case i ten R G B. I są o wiele droższe, bo jak widzicie, to kosztuje sto siedemdziesiąt złotych, a te dwa kosztują dwieście złotych. Plus jeszcze, jak widzicie, można za stówę kupić dodatkowy brass bottom case. Ale jak widzicie, teraz plusy i minusy tego urządzenia. Po pierwsze, czasami nie rejestruje inputów i są ghost tapy, czyli że czasami pusto ci dotyka. Plus ten rapid trigger, no wiadomo, rapid trigger to jest nowa rzecz. Kilka lat temu dopiero takie coś wyszło. Yy, jak chcecie bindować na przykład pokrętło, że jak pokręcacie w lewo, to daje wam niższy start pos, w prawo to daje większy start pos, to nie zrobicie tak, bo Geometry Dash tego nie wykrywa z jakiegoś powodu. Ale to jest wina Geometry Dash, nie urządzenia. Nie da się praktycznie wymienić tych switchów. Plus, yy, no, te keycapy to są takie, jak widzicie, plastikowe. O wiele lepiej by było z ceramicznymi, plus lepiej by brzmiały. Co, co jeszcze jest minusem? Zauważyłem, że trzeba drugą ręką to trzymać, ponieważ cieka. I jest jeszcze jeden minus. Mojego sayodevice'a zamawiałem z Allegro. I taki jest minus. Jak zamawiacie z polskich stronek, ja kupiłem, no, dokładnie od tego. I jak widziałem to na jego ręce, to myślałem, że on ma jakąś masywną łapę i to jest jakieś większe, duże, ale jest. Akurat, akurat sayodevice nie jest taki duży, jak się zazwyczaj wydaje. Jest właśnie wielkości, jak sobie weźmiecie swoje trzy, ja mam całkiem duże ręce, więc w sumie weźmiecie sobie trzy palce, to jest właśnie takiej długości. Tutaj macie przyciski. Tak jak mówiłem.
Yy, I tak jak mają to na tych zdjęciach, tutaj macie tablet graficzny do osu, który jest w miarę masywny, przypomnę, bo sam gram w osu, sam mam tablet graficzny do osu, yy, którego chyba teraz nie znajdę. Dobra, użyję jako przykład mojego iPada. <coughs> Mój iPad jest około wielkości, no, jest trochę większy nawet mój tablet do osu. I patrzcie, jakie to jest wielkie na zdjęciu. Albo jak wyglądają palce porównane do tego. Czy to jest kobieta, kurde. Ja mam masywne palce. Jeszcze macie różne ustawienia tutaj, jak chcecie się pobawić. To w porównaniu do iPada. Jak to wygląda na z-, chwila. Jak to wygląda na zdjęciu? Koło iPada. Jakby to jest takie małe, przenośne gówienko. Przysięgam, w czerwcu wezmę laptopa do szkoły, wezmę sayodevice i przechodzimy Extreme Demona w szkole. Jak ten filmik będzie miał tysiąc lajków, to takie coś robimy. I zaczynamy dzisiaj grind, jak wychodzi ten film. Przechodzimy pierwszego, drugiego, trzeciego Extrema. Później pewnie będzie czerwiec. I wtedy przechodzimy Extrema w szkole. Jakiegoś. Nawet takiego, jakiego już wcześniej przeszedłem. Albo Insane Demona. Więc to jest fajne. Jeśli ten filmik będzie miał pięćset lajków, to w najbliższym czasie kupię y, Wootinga i porównamy sobie go razem z y, sayodevice'em. I powiem wam, który jest lepszy, który jest gorszy, z jakich powodów, jaki jest build quality i zrobimy całego reviewa. Jak chcecie bardziej taki filmik, który wchodzi w głębie tego urządzenia, dajcie lajka, na pewno zrobię taki filmik, bo i tak chcę zrobić taki filmik. Yy, no dobra. Czyli będę musiał wydać dwieście piętnaście złotych, jak widzicie. Albo stówę na filmik. Znaczy w sumie już wydałem stówę na filmik. Ale nie wiem, jak to będzie jeszcze z wysyłką. Bardzo polecam to urządzenie. Nie jest ono drogie. E, pamiętajcie, żeby polubić, subskrybować. Przejdźcie również na Discord Geometry Dash i sayodevice. Dla sayodevice, jeśli jesteście graczami w osu.
Na Geometry Dash, jeśli kochacie Geometry Dash tak bardzo jak ja. Dziękuję bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka. Jeśli chcecie więcej odcinków z Geometry Dash, jak robimy różne challenge, przechodzimy te challenge i takie inne rzeczy. Yy, tak.